Wyspałeś się?
No, powiem ci, że tak średnio.
Czemu?
Wierciłaś się całą noc.
Na pewno nie.
Mówię ci. I chapałaś.
Co?
<laughs> No, serio.
Nie!
Ale to były takie nieszkodliwe, takie mini chrapki.
O ty, ja ci dam chrapki!
Wiesz, jak budzę się obok ciebie rano, to mam wrażenie, że cały czas śnię.
Tak?
Mhm.
Skoro to sen, to ja nigdy nie chcę się budzić.
Magda, masz może... Sorry, już nic nie chcę. Sorry, pa.
Co się stało?
A weszłam im do pokoju, jak oni, no wiesz.
Jak oni co?
Nie wiedziałam, że Kamil został na noc.
A, Hela, może powinnaś wdrożyć jakiś, wiesz, zwyczaj pukania.
Bardzo śmieszne.
Cześć.
Hej!
Cześć.
Jakbyście się zastanawiali, to Heli jest trochę wstyd.
Ale nie ma powodu. Przecież nic się nie stało.
Słuchaj, nie ma tego złego. Gdybyś nie weszła, to bym się nie zebrał, muszę iść do pracy, więc...
Tak, jasne, okej. Ale i tak was przepraszam.
Przestań. A musisz iść na pewno? Nie chcesz rzucić tej pracy?
A, będziesz mnie utrzymywać, tak? A ja będę cię tylko rozpieszczał?
Tak.
Deal. Dobra.
Tak?
Mhm.
Dobra.
Dobra, to ja idę pod prysznic.
Okej. Może ja też się umyję.